Idzie wiosna, a wraz z wiosną dobrze zażyć trochę ruchu.
Wracajmy do pracy. Znasz to? No to patrz.
Rzuć broń. Cholera.
Zwiedzić obce kraje.
Poszukiwana za morderstwa w Hiszpanii, Brazylii i Stanach Zjednoczonych.
Porozciągać się w azjatyckim stylu.
Dziś walczycie aż do śmierci.
Bo nigdy nie wiesz, kiedy dobra kondycja może uratować ci życie.
Zrób zdjęcie. Co? Zdjęcie.
W sobotę o 21:00 Latający smok, przyczajony tygrys. W niedzielę o 21:00 Home SOS Ziemia.